Witam. Dziś pokażę Wam, no bo będzie most uszczelniany, znaczy uszczelniany. Tu będzie uszczeleczka, ale to nie będziemy. Pokażę Wam tylko jakie uszczelki w ogóle, jakie to idą, ale a może rozkręcimy. Przy mostach. Wtedy jak było zrobione, to po prostu tu nie ma oleju. Na sucho my jeździli. <laughs> My to znaczy ja i wy. <laughs> Także tak. Jeszcze tak, przy moście zostało uszczelnić pokrywę. Tu idzie uszczelka. I tu będą zabijane będą takie uszczelniacze na pół osie. No, także tak. Ładowarka jest przygotowana, znaczy przygotowana, no jeszcze będzie czyszczona, jeszcze spawy, jeszcze przekręcane i będzie przygotowywana do malowania. Także tyle z niej zostało tylko. Tu był hak, nie ma haka. Nie ma haka. Tu był zbiornik, tu będzie zbiornik, tu rozdzielacz do jazdy, no i takie pierdółki. Tu zostały tylko ani ramienie, ani ramię, tam wszystko jest o tam. Wszystkie te klamoty trzeba umyć, odtłuścić i no i co? I to wszystko, i łyżka też trzeba przeczyścić. To trzeba, to jest most, ale most jest do traktorka. Most i skrzynia tam jest, o. Dobra, <clears throat> teraz tak, a więc tak, pokażę Wam, jakie tu idą uszczelki i w ogóle uszczelnienia. Tu jest odpowietrznik.
I musi być założone, żeby nie robiło się podciśnienie, to jakiś zrobię wkręcany albo będzie przyspawany. A z tyłu, jak tu z tyłu jest? A jest tutaj też, o. Gdzie to jest, kuźwa? O, tu jest odpowietrznik, żeby się nie robiło podciśnienie. Będzie olej wybijał, kuźwa, przez półosie chyba. Tak mi się wydaje, no. No i tak. Tu w ogóle nie ma oleju. A więc tak, tu jest gdzie taki uszczelniacz, tylko on idzie z przodu na wałku atakującym. O, dokładnie idzie tu. Tylko ja go nie będę zmieniał, bo jest tam. Okej, chyba. Ale nie, chyba tak. Tam nic się nie lało, jest uszczelnione. Tam są łożyska chyba. Tak, tam idzie. Dobra, to jest do tego. Śruby mam. Śruby mam takie z kołnierzem. Fajne. Do kół. Tu już mam jedną. Znaczy na każdym kole jest po jednym, ale tu będzie wkręcana. Bo te nie mają kołnierza. O, taki kołnierz to fajnie jest, jak się dokręca kluczem. To tu się uwaliło, kuźwa. Dobra. Tak. O, śrubeczki tu takie będą. I zestaw jest tak, śrubeczka na wał atakujący. Idzie dokładnie tam z tyłu na wale. Tam jest taka śrubeczka i tam się dokręca, zabija. Dobra, to jest zestawik. To są takie uszczelki gumowe. Takie uszczelki gumowe idą. No tu mam jeszcze logo Poloneza. Polonez. <laughs> Tak, Polonez. Te uszczeleczki idą tutaj. Widać? Tu tylko od środka. Tu idzie łożysko. Łożysko pół osi. I po wyciągnięciu tego łożyska tam się go zakłada i dobija, dociska właśnie tę uszczelkę, łożysko dociska. To.
To jest tak, to <clears throat> i teraz tak, tu są malutkie. A jeszcze nie powiedziałem wam, jaki to rozmiar, gdzie to pisze, kuźwa, a jest, czekajcie. O, 46 razy 70 razy 10, a te mniejsze jest tu? Jest. Ile to jest? 30, tak, 30 razy 45 razy 8. 8. 8, 8, 8 to ma. Takie idą uszczelniacze. One idą, tu są też zabijane w tym czopie. Tu może być widać, o, w tym czopie. Tutaj. Bo łożysko, tak, tu idą. Bo łożysko tu dochodzi do właśnie tego czopu. I to jest zabijane tak. Tak. Tak jest zabijane. I później idzie ta gumka, jakby to. I później idzie łożysko i dociska łożysko. Tak. No i na to idzie, <clears throat> na ten dekiel idzie uszczelka taka. O. Taka uszczeleczka idzie. Ona jest bodajże o tak. Tak? Będzie to pasowało? Kuźwa. Może odwrotnie. Może tak, kuźwa. O. O, tak idzie, tak? Tak, dobra, tak idzie. O. Tylko że z drugiej strony. Zaraz zobaczymy. Spróbujemy to odkręcić. Kuźwa, tu mam taki sprzęcik. O, widzieliście w poprzednim filmie. Zmienimy obroty. Kuźwa. Pierone. Tak to wykręcić delikatnie, kuźwa. Kurde. Ale to ma powera. Czy delikatnie.
Kuźwa się olej gdzieś leje. Kuźwa, kapnąłem. Kapnęło mi z lampy. Same śrubki, podkładki. O. A taki ładny był. Amerykański. O, i już go uwaliłem. Pięknie idzie. Nie trzeba kręcić, kuźwa. Ekstra. Wszystkie? Jeszcze jedno. No i... O! A jednak olej był. <laughs> Był olej. Kuźwa. <laughs> Jednak olej był. Piękny bigos. Myślałem, że nie ma oleju, ale pięknie, kuźwa, się to zrobiło. Oj, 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 oj. Super. A mogłem go nie łapać, kuźwa. To i tak trzeba ten. Także o, tutaj są trybiki. Te wszystkie widać. Tam się kręci. Tu się kręci, wszędzie się kręci. O, dyfer. I ta uszczeleczka. O, tu jest nawet stara. I trzeba go po prostu uszczelnić. <clears throat> O, bo tu trzeba jakiegoś noża, żeby ją ściągnął. Gdzieś tu był nóż. O. O, tu jest uszczelka stara. O. I ona idzie out, a będzie zakładana nówka. Piękny klopsik, kuźwa. Myślałem, że nie ma oleju, ale coś tam było. O. Także tak to wygląda. A nówka, no to jak nówka. Jak to idzie? Tak chyba. Tak, tak.
Tak będzie założona. Trzeba to wyczyścić. Tu jakieś numerki, kuźwa. 8, 6, 3, 5, 9, 8. Trójeczka. Tu są czopy. O, także trzeba to posprzątać. Ładnie. Myślałem tylko, że <clears throat> trzeba mieć, mi się wydaje, bo most jest odwrócony. Most jest odwrócony. I trzeba po prostu wlać więcej chyba oleju, bo tak mi się wydaje, chociaż kurde i tak smarowanie będzie. No. I łożyska. To jest dyfer, trybiki. No. Trzeba to posprzątać teraz, o i tyle. Kuźwa, jak my narobili takiego bigosu. Kto to ogarnie, to kuźwa, uwaliłem wszystko. No, także dobra. To tyle w tym odcinku. Już nie będę nagrywał, jak sprzątam. Dobra. Na razie, cześć.